Dobry wieczór i dzień dron berek Państwu. Parasole stają się coraz mniejsze, program niezmiennie podróżniczo-obyczajowo-rozrywkowy, a woda przed Wami niebieska. Wprawne oko zobaczy, że dno przyjmuje kształt mapy świata. Co my tu możemy zobaczyć? A daj troszeczkę do góry. Jak to? Chciałem Wam zaprezentować piękne wierchy. Cześć, a w zasadzie... No przecież wiecie czemu. Odcinek 37 już traktuje o incepcji marzeń, ponieważ w długiej, dalekiej, wielomiesięcznej podróży,
O której marzyliśmy od dawna,
odwiedzając Kirgistan,
który był moim wieloletnim marzeniem,
zobaczymy coś, kogoś, o kim ja marzyłem od kiedy obejrzałem cudowny film Sekretne życie Waltera Mitty, który polecam z całego serca. Podpowiedź znajduje się na moim t-shircie. Centralny Tian Shan. Rysiek. Piękny jesteś. Очень красивый. W Kirgistanie nie ma takich zwierząt. Jest suseł, orzeł, kurczę, koń, jak, wielbłąd, kozioł, baran, sowa, wilk, lis, szakal. To są zwierzęta, które żyją w Kirgizji. Ale nie jeżozwierz. O, jeżozwierz. Przy okazji, w Karakol znajduje się jedyne zoo w Azji Centralnej i jest to żywy dowód na to, że kraj nie wydostał się jeszcze do końca ze Związku Radzieckiego. Małe, brudne, zaniedbane klatki, wysoka śmiertelność wśród zwierząt to są cechy charakterystyczne ośrodka. Ustaliliśmy, że WWF przekazało pieniądze na jego reformę, a te w magiczny sposób się rozpłynęły. I to jest największy problem Kirgistanu. Korupcja. Dowodem na to niech będzie fakt, że dwóch ostatnich prezydentów kraju musiało uciekać.
Бирөөгө барып жамандаптыр, могу экинчи этажда акемди өлө эле жамандайт да. Айжамалды артта карап кетип калса, кач, немеси неме деп аркасынан жамандайт да. Мен да корком, мени да жамандайт болуш керек.
Анан Зарина барып туруп бетин тутуп.
Өлө эле Айжамалды жамандайт. Анан Зарина: «Эмне, мени деп жамандап атасың?» — деп ушинтип айтса.
Ośle, widzisz, taki jesteś gruby, nie pomyślałeś, że ktoś cię kiedyś pokocha. A tu taka Zocha z Polski. Halo? Halo? Czy to 100 pocztówek od Gdziebądźów? Słuchajcie, no to jest tak, że te duże, drapieżne ptaki, one latają nam centralnie pod domem. W ramach odcinka o incepcji marzeń będziemy spontanicznie latać na paralotni. You need to smile. Witam po przerwie. Drodzy Państwo, wygląda na to, że jesteśmy świadkami niepokojącego przejęcia moich obowiązków jako ekskluzywnego dostawcy nagrań powietrznych w programie Gdzie bądź. Dobrze, że chociaż spadochron macie ładny.
Бабалардын баскан жолун кыял максат бүткүлөйүн, комуз кылы күүгө айланды эчен деген сонун сонун эй.
Nie no, wiadomo. Jak trwoga, to do Jonesa. Z dobrych informacji, wielkimi krokami zbliżamy się do gwoździa programu.
Жигиттердин ашыгындай, жорголордун бастыгындай, комуз күүсү кандай сонун, асмандайдын жарыгындай эй. Каныңа күч таратат, бийиктикти саматат, комуз күүсү кыргыздын эй алга сүрөп баратат. Каныңа күч таратат, бийиктикти саматат, комуз күүсү кыргыздын эй алга сүрөп баратат.
Good to hear. Thank you. Thank you very much. You're welcome. <laughs> Good. Do you want
Wspomniany Tian Shan to jedno z pasm górskich, które tutaj podziwiamy. Powierzchnia Kirgistanu w 80% składa się z gór, przez co infrastruktura jest ograniczona, ale radziecki łaz zawiezie nas na spotkanie.
Z Ananiewo odebrał nas dyrektor Rea Centrum, pan Urlanbaj, który, <laughs> hello, jak widzicie, przebiegł maraton warszawski, orlenowski. Element animalny. Ghost of the Mountains, czyli duch górski, to popularne określenie najpiękniejszego kota na świecie. Śnieżnego barsa, irbisa czy też śnieżnej pantery. Szacuje się, że w Kirgistanie na wolności żyje do 150 kotów. Spotkanie go na wolności graniczy więc z cudem. My znajdujemy się w jednym z niewielu miejsc na świecie, gdzie można przyjrzeć mu się z bliska. Z bardzo bliska. Skolka miasa? Według dyrektora ośrodka jesteśmy pierwszymi Polakami w jego 15-letniej historii.
I doskonale się czuję.
Pantery trafiają tutaj z różnych przyczyn. Pierwsza została przechwycona na granicy, druga została wyratowana z kłusowniczej pułapki, a trzecia jest efektem ośrodkowej miłości. Malucha nie można było jednak odesłać na wolność, ponieważ życie tam wymaga 3-letniego treningu z matką. A matka straciła łapę we wnykach.
The way is to cloud, the way is to lie still, and let the moon do its work on your body, and then to rise forests and oceans of light.
Szybka teleportacja nad Issyk Kul, co po kirgisku oznacza ciepłe jezioro. Moje stopy twierdzą zupełnie coś innego, ale wykorzystajmy te piękne okoliczności przyrody, aby uzupełnić informacje o śnieżnej panterze. Jest to również wysokie radzieckie Wyróżnienie alpinistyczne polega na zdobyciu 5 najwyższych szczytów byłego Związku Radzieckiego. Rosjanie mają takie powiedzenie: weź nie mów mi, ile razy wszedłeś na Mount Everest, powiedz, ile razy wszedłeś na Pik Pobiedy, czyli najwyższy szczyt Kirgistanu. Warto zaznaczyć, że najszybszym zdobywcą Śnieżnej Pantery jest Polak.
Ziomek odcinka.
Andrzej Bargiel zdobył 5 szczytów Śnieżnej Pantery w niespełna 30 dni, a co jeszcze bardziej imponujące, wszedłszy na każdy z nich, po prostu zjechał z nich na nartach. Pani zaprosiła mnie, żeby spróbować kolejny nacjonalny napitek. Napitok. Jak wy to nazywacie?
Шоро.
Sioro. Sioro. Wygląda jak wygląda. To dla ciebie, sioro.
Сен ичесиңби, кызым, кружка куюп берейин?
Жок, ичтим.
Кел, иче кой.
Жок, рахмат.
Żeby to było smaczne, to nie można powiedzieć. Taki trochę kwas chlebowy. Chcesz spróbować?
Nie bardzo.
Достор менен бирге бара жатам келечекке. Баары болот бизде теке, теке. Алтын убакытты биз кетирбейбиз бекер. Баары болот бизде теке. Ассалам алейкум, кош келгин Бишкекке. Баары болот бизде теке, теке. Баары болот бизде теке. Баары болот бизде теке, теке.
A my idziemy dalej. 37 tygodni minęło. Spróbujemy tam na drodze złapać jakieś auto, dostać się do Bałykczy, zmontować ten odcinek i objawić się wam już jutro.
No i co, żegnamy się, kochani. Buziaczki dla was. Pozdrowionka.
Dajcie znać, co tam u was, jak wam minął tydzień.
No i tam klikajcie, klikajcie, już dobrze wiecie co.
Widzimy się już niedługo. A my idziemy dokąd?
Gdzie bądź!
Jak po angielsku лошадь?
Horse. Horse.
Как po angielsku maszyna?